Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiejszy temat: tarcie ślizgowe i tarcie toczne. Przejdziemy od razu do konkretnego przykładu zadaniowego, w którym należy wyznaczyć wymaganą wartość siły pociągowej F dla trzech następujących przypadków. W pierwszym, gdy jej kierunek jest poziomy, czyli równoległy do płaszczyzny kontaktu ciała spoczywającego na podłożu. W drugim przypadku, kiedy jest ona nachylona pod kątem 45 stopni skierowana ku górze. I w trzecim, gdy jest nachylona pod kątem 30 stopni względem poziomu, ale skierowana ku podłożu. Tak jak wspomniano w treści, ciało <clears throat> o masie M spoczywa na poziomej powierzchni, dla której współczynnik tarcia ślizgowego mi S wynosi 25 setnych. I tutaj mamy do czynienia z najprostszym układem płaskim zbieżnym, w którym kierunki działania wszystkich sił przecinają się w jednym punkcie. Przejdźmy do przypadku pierwszego, czyli tego, w którym siła F1 jest pozioma. Kierunek działania tej siły wyznacza nam jednoznacznie kierunek ruchu, a to determinuje kierunek siły tarcia, która przeciwstawia się zjawisku ruchu względnego ciał posiadających kontakt między sobą. Siła tarcia jest skierowana zawsze przeciwnie do kierunku, w którym ciało się porusza, lub przeciwnie do kierunku, w którym działa siła, która stara się wymusić ruch ciała względem jakiejś powierzchni. Przy czym nie zawsze wartość tej siły zapewni możliwość osiągnięcia ruchu. Masa M generuje ponadto pionowo w dół skierowany ciężar G, który jest równoważony przez reakcję normalną M, czyli nacisk podłoża. Pisząc równania równowagi statycznej tych czterech sił względem dwóch wzajemnie prostopadłych osi układów współrzędnych i wykorzystując zależność, że siła tarcia jest równa wartości nacisku normalnego pomnożonego przez współczynnik tarcia ślizgowego, możemy przekształcić układ do odpowiedniej postaci i wyznaczyć wymaganą wartość siły F1, która w tym przypadku wynosi 25 setnych, <clears throat> przepraszam, 25 setnych wartości ciężaru G masy M. Przejdźmy do drugiego przypadku, czyli tego, w którym należy wyznaczyć wymaganą wartość siły F2, która jest skierowana pod kątem 45 stopni względem poziomu. Tutaj pisząc równania równowagi statycznej należy uwzględnić rzut poziomy siły F2 na kierunek osi X, jak również rzut poziomy siły F2, ale na kierunek pionowy. Rzut poziomy jest równoważony przez siłę tarcia, natomiast <clears throat> rzut pionowy Działając wspólnie z ciężarem G oraz naciskiem normalnym podłoża, tworzą układ zerowy. Przekształcając te dwa równania i wykorzystując zależność opisującą wartość siły tarcia, <clears throat> otrzymujemy ostateczną postać siły F2, która jest równa 25 setnych ciężaru ciała podzielone przez pierwiastek z 2 przez 2 dodać pierwiastek z 2 przez 2 razy współczynnik tarcia ślizgowego. Co do wartości liczbowej będzie to pierwiastek z 2 przez 5 wartości ciężaru i w przybliżeniu będzie to odpowiadać wartości 283 tysięczne wartości tego ciężaru, co jest wartością większą niż dla przypadku pierwszego. Ale możemy zadać sobie pytanie następujące. Skoro działamy siłą F2 <clears throat> pod kątem dowolnym zresztą, to częściowo działając na kierunku pionowym, odpowiednią składową tej siły, wpływamy na nacisk, a ten z kolei przekłada się na wartość siły tarcia. Teraz należy sobie zadać pytanie, dla jakiej wartości kąta alfa i jakiej wartości współczynnika tarcia ślizgowego, statycznego, wymagana wartość siły F będzie mniejsza niż ciężar ciała. I tutaj pozwoliłem sobie dla Państwa przygotować odpowiedni wykres, <clears throat> który przedstawia zależność wartości siły F jako jakąś część ułamkową ciężaru masy M w zależności od kąta nachylenia tej siły względem poziomu oraz w zależności od współczynnika tarcia ślizgowego. Jak widać na wykresie, im większa wartość współczynnika tarcia, tym w szerszym zakresie możliwe jest osiągnięcie sytuacji, gdzie wartość siły pociągowej F będzie mniejsza niż ciężar ciała. Przy czym dla określonej wartości kąta osiągane jest optimum, to znaczy wartość siły jest możliwie najmniejsza. Przechodząc do trzeciego przypadku, czyli tego, w którym należy wyznaczyć wymaganą wartość siły F3, która jest skierowana ku podłożu, pisząc równania równowagi statycznej, przekształcając układ, Do odpowiedniej postaci i stosując zależność opisującą wartość siły tarcia jak odpowiednią funkcję nacisku i współczynnika tarcia statycznego, otrzymujemy wartość liczbową siły F3 równą 2 plus 8 pierwiastków z 6 przez 47 razy ciężar ciała. Jest to większe zarówno od siły rozważanej w pierwszym, jak i w drugim przypadku. Tak się składa, że jeśli siła pociągowa F skierowana jest ku podłożu, to niezależnie od wartości kąta alfa i wartości współczynnika tarcia ślizgowego, siła F będzie zawsze większa ciężarowi ciała, które staramy się przemieścić. Kolejny z przykładów. <clears throat> Polecenie jest następujące. Wyznaczyć wymaganą wartość siły F działającej na kierunku poziomym, która spowoduje utrzymanie nieruchomego położenia masy M znajdującego się na pochylni, której kąt nachylenia wynosi 60 stopni. Współczynnik tarcia statycznego mi S wynosi 5 setnych, masa M wynosi 1250 kg. Ze względu na małą wartość współczynnika tarcia ślizgowego i duży kąt wzniosu pochylni, ciało położone na tej pochylni z pewnością zsunęłoby się w dół. Jednak my działamy skierowaną zgodnie z treścią, poziomo skierowaną siłą F o takiej wartości, aby ciało utrzymało stałe położenie. Ten układ, tak jak w poprzednim przykładzie, jest układem płaskim zbieżnym, dla którego piszemy równania równowagi sumy rzutów wszystkich sił względem dwóch wzajemnie prostopadłych kierunków, przy czym kierunki te zorientowane są w taki sposób, aby równania posiadały możliwie jak najprostszą postać. To znaczy oś X kierujemy stycznie, czy jak to woli, równolegle do powierzchni kontaktowej pomiędzy masą M a pochylnią. Oś Y jest prostopadła do powierzchni pochylni. I tutaj, oznaczając odpowiednie wartości liczbowe kątów, możemy zapisać równania równowagi statycznej dla pierwszego przypadku. I jak widać, mamy tutaj dwie różne wartości kąta. Przy czym równoważnie możemy zapisać ogólną postać równań równowagi statycznej z wykorzystaniem kąta skierowanego alfa, gdzie alfa jest równy zgodnie z treścią 60 stopni. I tak otrzymujemy drugą postać równań równowagi statycznej.
której opis poszczególnych składowych sił działających na kierunku stycznym i kierunku normalnym związany jest z kątem skierowanym alfa. Dokonujemy przekształcenia tego układu, wykorzystujemy prawo tarcia i otrzymujemy wartość siły F, która jest równa. I tutaj ułamek w liczniku sinus alfa minus cosinus alfa razy mika podzielone przez cosinus alfa plus sinus alfa razy mika, czyli współczynnik tarcia ślizgowego, pomnożone przez iloczyn masy i przyspieszenia ziemskiego, czyli przez ciężar masy m. Po podstawieniu konkretnych wartości liczbowych wartość siły F wynosi w przybliżeniu 18 962,9 N. I aby utrzymać równowagę masy M na tej pochylni, siła F musi być odpowiednio większa od tej wartości, ale jednocześnie nie może też przekroczyć jakiejś <clears throat> określonej liczbowo wartości siły, ponieważ przekroczenie tej wartości spowodowałoby, że masa M zacznie nam się poruszać w górę. Więc siła F będzie działała tutaj w pewnym zakresie, uniemożliwiając ruch masy M, czy to w górę, czy to w dół. Aby wyznaczyć wymaganą wartość siły F dla górnej granicy, należałoby dla tego układu założyć przeciwnie skierowaną siłę tarcia, napisać równania równowagi statycznej takiego układu i wyznaczyć wartość liczbową siły F dla górnej granicy, czyli tej, której przekroczenie spowodowałoby przemieszczenie masy M w górę pochylni. I tutaj zadanie <clears throat> polegające właśnie na wyznaczeniu wymaganej wartości siły F, która spowoduje przemieszczenie masy M w górę pochylni o określonym kącie nachylenia. I zgodnie z treścią kąt nachylenia wynosi 10 stopni, masa M wynosi 250 kg, a współczynnik tarcia ślizgowego wynosi 25 setnych. Tutaj pisząc ponownie równania równowagi względem dwóch wzajemnie prostopadłych osi gdzie i w tym przypadku układ zorientowany jest w ten sposób, że oś X jest równoległa do powierzchni kontaktowej klina, oś Y jest osią prostopadłą do powierzchni klina. Przekształcamy układ, stosując odpowiednią zależność na wartość siły tarcia. Redukujemy odpowiednie wyrazy, przenosimy, upraszczamy i otrzymujemy ostateczną postać wymaganej siły F jako iloczyn ciężaru masy M i sumy kosinusa kąta nachylenia pomnożonego przez współczynnik tarcia ślizgowego powiększony o sinus kąta nachylenia pochylni. Co do wartości liczbowej będzie to równe 1029,7 Newtona. Przejdźmy do kolejnego zagadnienia związanego ze zjawiskiem tarcia. Oprócz tarcia ślizgowego, ze względu na charakter ruchu, wyróżniamy także tarcie toczne, które jest powszechne w technice, co więcej pożądane ze względu na znacznie mniejsze opory ruchu. Jednak są pewne charakterystyczne przypadki, gdzie nieuniknione jest zjawisko tarcia ślizgowego. I tutaj takim przykładem tarcia ślizgowego jest choćby tarcie pomiędzy tłokiem a tuleją cylindrową w silniku spalinowym, czy też panewkami na wale korbowym takiego silnika. Przeanalizujmy sobie sytuację, w której ciało, na przykład walec o ciężarze G i promieniu R, spoczywa sobie na poziomej powierzchni. I chcemy sobie ten walec przetoczyć, czyli spowodować przemieszczenie środka masy z jakąś prędkością liniową V i dodatkowo względem środka masy walec ten będzie wykonywał ruch obrotowy z prędkością kątową omega, czyli musimy zadziałać na to ciało poziomo skierowaną siłą F. Wówczas w punkcie kontaktu, podkreślam, zakładamy styk punktowy pomiędzy nieodkształcanym walcem a podłożem. Wygenerują się dwie siły. Pierwszą z nich jest skierowana pionowo w górę reakcja normalna podłoża N, która równoważy ciężar, oraz skierowana przeciwnie do siły F siła tarcia.
Pisząc równania równowagi dla tego układu, który jest układem płaskim dowolnym, otrzymamy z pierwszego, z sumy rzutów wszystkich sił na oś X, że siła F pomniejszona o siłę tarcia jest równa 0, suma rzutów wszystkich sił względem osi pionowej, czyli minus G plus N musi być równe 0 i suma momentów względem środka masy, czy jak to woli osi obrotu tego walca, wynosi minus T razy R musi być równe 0. Kierunki działania reakcji normalnej ciężaru G i siły F przecinają się w tym punkcie, wobec czego siły te względem tego bieguna nie tworzą momentu ramię jest równe 0. Niezerowy moment będzie starała wytworzyć się tylko i wyłącznie siła tarcia działająca na ramieniu R. Ale suma momentów pochodzących od tej siły musi być równa 0. I tutaj mamy pewną niezgodność co do obserwacji <clears throat> życia rzeczywistego. Wiemy, że promień walca jest na pewno większy od zera. Mówimy tutaj o jakimś ciele rzeczywistym, nie mówimy tutaj o punkcie materialnym, czyli ideowo sprowadzonym ciele o niezerowej masie, ale o nieskończenie małych wymiarach. Jeśli promień jest większy od zera, to wówczas na podstawie trzeciego równania stwierdzimy, że aby warunek ten został zachowany, siła tarcia musi być równa 0. Jeśli siła tarcia musi być równa 0, to nie możemy przyłożyć jakiejkolwiek siły poziomej. I wówczas mamy wyłącznie stan spoczynku, w którym kładziemy na przykład piłkę na murawie boiska i ta piłka sobie nam spoczywa na podłożu. Ale wiemy, że jeśli tą piłkę kopniemy jakąś siłą F, to ona jednak mimo wszystko będzie się toczyć. Dlaczego? I tutaj przejdźmy do schematu znajdującego się poniżej, <clears throat> w którym zakładamy, że ciało podlega skończenie małym odkształceniom i w takim przypadku w środku ciężkości zaczepimy ciężar tego walca, który jest równoważony przez reakcję normalną podłoża, ale kierunek reakcji <clears throat> przepraszam, kierunek reakcji normalnej jest przesunięty o wartość F i wartość F nazywamy ramieniem tarcia tocznego. I w przeciwieństwie do współczynnika tarcia ślizgowego, który jest jednostką bezwymiarową, ramię tarcia tocznego posiada określoną jednostkę, jest to wymiar długości, najczęściej podawany w metrach.
Reakcja normalna N działa w punkcie B, natomiast w punkcie A leżącym prostopadle w dół, punkt A i oś obrotu O tworzą wspólny kierunek, który jest prostopadły do podłoża. W punkcie tym działa siła T, która jest wywołana działaniem skierowanej poziomo siły F. Pisząc równania równowagi statycznej tego układu, otrzymujemy, tak jak w poprzednim przypadku, w niezmienionej postaci równania sumy rzutów wszystkich sił względem osi x i y, natomiast zmianie ulega równanie sumy momentu względem punktu O. Tutaj niezerowy moment będzie pochodził od siły tarcia działającej na ramieniu R i siły normalnej reakcji podłoża działającej na ramieniu F. Po przekształceniu tego układu i wykorzystaniu dwóch pierwszych równań otrzymujemy wynikowo wartość, wymaganą wartość siły F jako funkcję ciężaru i ilorazu ramienia tarcia tocznego i promienia toczącego się ciała. I tu po raz kolejny możemy odnieść tą sytuację do rzeczywistości. Jeżeli poruszamy się jakimś pojazdem kołowym w trudnym terenie i pojazd ten zatrzymie się ze względu na utknięcie w gruncie, to aby zmniejszyć wartość wymaganej siły, z jaką należy za pomocą na przykład wyciągarki poruszyć to auto, mamy do wyboru dwie opcje. Właściwie trzy. Pierwszą jest rozładowanie częściowe czy też całkowite tego auta, czyli redukcja ciężaru. Drugą jest przy zachowaniu tego samego ramienia tarcia tocznego, tej samej wartości ramienia tarcia tocznego, zwiększenie promienia kół, czyli odkręcamy koła, zakładamy większe. No, co wydaje się pomysłem trochę absurdalnym. O wiele prostszym, szybszym i łatwiejszym rozwiązaniem jest zwiększenie wartości ramienia tarcia tocznego. W jaki sposób? Po prostu redukujemy ciśnienie w oponach, zwiększając tym samym odkształcenie opony, czyli rozszerzając strefę kontaktu opony z podłożem, co jednocześnie przełoży nam się na zwiększenie ramienia tarcia tocznego.
Jeśli ktoś z Państwa troszkę szerzej porusza się w tematach technicznych, ma jakieś hobby związane z motoryzacją, to doskonale się orientuje, że większość pojazdów wojskowych przeznaczonych do jazdy w ciężkim terenie posiada zintegrowany system sterowania wewnętrznym ciśnieniem w oponach już z kabiny kierowcy. Pomysł dość dawny, używany już w latach 30. i 20. ubiegłego stulecia, ale jak najbardziej aktualny.